To jest paczka, <clears throat> którą odebraliśmy po śmierci Kuby. Druga część zamówienia z Chin. Części zestawu z hulajnogą. Lusterka do bezpieczeństwa o siebie i o innych, rękawiczki, gogle i kask.
Kiedy to przyszło?
Albo krótko po śmierci, albo nawet chyba w dzień.
Boże, przepraszam, Kubuś.
To jest to, czego Kubie zabrakło. Być może, żeby samemu opowiedzieć. Wtedy bym pewnie nie musiał, ale, ale wtedy by mógł.
To jest szkoła, gdzie Kuba chodził.
Tak, chciał zostać mechanikiem, rozpoczął już nawet praktyki. Mówił, że czuł się w tym e, zawodzie, lubił majsterkować. Ze mną też ostatnio zmieniał klocki i tarcze w samochodzie z Krystianem. No i miał iść na mechanikę. Teraz, od tego roku nowego.
Świecie, województwo kujawsko-pomorskie. Piętnastoletni Kuba razem z kolegą poszli przejechać się hulajnogą po opuszczonej drodze serwisowej. Nagle stracili równowagę. Kuba upadł, uderzając głową o asfalt. Stracił przytomność. Wezwano pomoc medyczną.
Przyszedł z tym swoim kolegą, posiedzieli chwilę w pokoju, no i poszli na dwór. Kubuś się cofnął na chwileczkę do domu. Wtedy uprzedziłam go, ja mówię, Kuba, tylko żebyś mi nie brał hum- ten hulajnogi.
Tak mu pani powiedziała.
Tak mu powiedziałam, tak zamykając drzwi. To powiedział, dobrze, mamusiu, nie wezmę.
A czemu pani tak powiedziała, żeby nie brał?
Nie wiem, coś mnie czknęło tak. Powiedział, dobra, mamusiu, nie wezmę i po piętnastu minutach miałam telefon, że Kuba miał wypadek. No ja cała roztrzęsiona wsiadłam w ten samochód i pojechałam. No i widzę straż pożarną, policję i ratowników, jak działają tam już przy Kubusiu. Widziałam, w jakim jest stanie, jak go noś na noszach wieźli do tej karetki i widziałam, że jest cały we krwi. No i że ma głowę całą roztrzaskaną. Nie pozwolili mi wtedy podejść. Ja to tylko się zapytałam, w jakim stanie jest Kuba. To mi powiedział, że ciężkim i tak jak otwierał te drzwi od karetki, to widziałam już, jak Kubę zaczynają intubować. To nie jest coś do opisania.
Tu zbierał pieniążki, no i zamówił sprzęt. Ja mu wielokrotnie powtarzałem swoje doświadczenia z pracy. Prosząc, mówiąc, jakie są tragiczne w skutkach i bólu, jaki to sprawia pacjentowi, a później też rodzinie. Niby tylko hulajnoga, ale obrażenia są straszne. Dziecko z rozbitą głową trafiło do nas albo z jakimś poważnym urazem kończyny dolnej.
Jak pan Kubie opowiadał tę historię, to Kuba co na to?
Mówił, tak, tata, ja wiem, będę uważał. No nieraz nawet nie musisz mi mówić, bo wiem. Mówię, Kuba, naprawdę ubieraj kaski i dbaj o siebie, bo jak tobie się coś stanie, to mi serce pęknie. I to mu dziesiątki razy tłumaczyłem i prosiłem.